Polskiej, Komitet Polityczny. Szanowni Państwo, czy może być lepsza zachęta do rozpoczęcia Wielkiego Postu niż informacja o tym, że nasze ludzkie działania przynoszą owoce? Otóż okazuje się, że grupa zaangażowana w obronę Gietrzwałdu przed agresywną inwestycją Lidla odnotowuje pierwszy spory sukces, mianowicie ocaleje Aleja Klonowa, zabytkowa Aleja Klonowa, będąca częścią Szlaku Świętego Jakuba. Jest to wielka radość, o której opowiedzą tutaj wypływająca z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Zanim przejdziemy do tej kwestii, jeszcze komunikat bieżący, o który poproszę Jana Krysiaka, sekretarza generalnego Konfederacji Korony Polskiej.
Dzisiaj mamy dla Państwa same dobre wiadomości. Oprócz tej wspomnianej, dzisiaj przedstawiciele Komitetu Wyborczego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Grzegorza Brauna złożyli w Państwowej Komisji Wyborczej kolejne 30 tysięcy podpisów wyborczych, co daje łączną liczbę tych podpisów ponad 200 tysięcy. A zatem pomimo zamilczania w mediach, pomimo zaniżania w sondażach, tak jak dzisiaj sprawdzałem na stronie Państwowej Komisji Wyborczej, wszystko wskazuje na to, że Grzegorz Braun będzie drugim w Polsce kandydatem, któremu udało się zebrać wymagane podpisy wyborcze i to w podwójnej ilości. To jest dobra wiadomość dla Polaków. Jest kandydat, który jest prawdziwym mężem stanu, na który spokojnie mogą głosować ci, którzy już być może stracili nadzieję, ale również wszyscy Polacy. I mam nadzieję do zobaczenia przy urnie wyborczej 18 maja.
Pan Jacek Wiącek, Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Zapraszam.
Witam serdecznie Państwa, Jacek Wiącek. Jestem przewodniczący Komitetu Obrony Gietrzwałdu i chciałbym się z Państwem podzielić decyzją, którą otrzymaliśmy kilka dni temu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I tutaj bardzo chciałbym pozdrowić i podziękować pani Bożenie Żelazowskiej, która jest generalnym konserwatorem zabytków i w stopniu sekretarza Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Więc proszę Państwa, ta decyzja jest dobrą decyzją, dlatego że jak Państwo pamiętacie, próbujemy ochronić aleję, która wiedzie od Gietrzwałdu do Santiago de Compostela, to jest do miejsca grobu świętego Jakuba. Jest to bardzo ważny szlak pielgrzymkowo-turystyczny, który wiedzie z Litwy do właśnie Santiago de Compostela i ten szlak w poczet Niezdrowych ambicji pana wójta Jana Kasprowicza miał być wycięty pod kątem tego, że miała tam powstać inwestycja Lidla, tak? Więc złożyliśmy pismo o dopisanie tej alei do zabytków, żeby po prostu ją ochronić i ochronić również ten szlak. Natomiast no, konserwator zabytków zapisał tylko elementy tej alei, które są dalej oddalone od Gietrzwałdu, a nie ten przyległy odcinek. Złożyliśmy po prostu pismo w tej sprawie do ministerstwa. No i po paru miesiącach batalii w tym kierunku, zbierania dowodów oczywiście na ten temat, że jest to szlak historyczny o wielkim znaczeniu kulturowym i dziedzictwo narodowe nasze, żeby po prostu tą aleję na tym odcinku dopisać. I właśnie tutaj z tego pisma wynika, jest ono na 9 stron, że orzekam uchylić zaskarżoną część decyzji, punkt drugi sentencji i przekazać sprawę do ponownego rozpatrzenia w tym zakresie przez organ pierwszej instancji. Tutaj na 9 stronach pani minister Żelazowska się rozpisała pod kątem tego, jakie nieprawidłowości i uchybienia zostały zrobione w procedowaniu tej decyzji. No i mamy nadzieję, że teraz po wnikliwej ekspertyzie i racjonalnym podejściu do sytuacji dopiszą po prostu, ta aleja zostaje w całości dopisana do zabytków. Kolejnym takim jeszcze dobrą wiadomością jest to, że Dyrekcja Krajowa Dróg i Autostrad odmówiła pozytywnej opinii projektu budowlanego na przebudowę tej drogi, właśnie o której mówię, czyli Alei Świętego Jakuba, czyli ulica Szkolna w miejscowości Gietrzwałd, ze względu na to, że uznała, że projekt jest niewystarczający, ponieważ droga, którą chce inwestor wybudować, niszcząc de facto tą aleję, musi się wiązać z DK16, co wymaga przebudowy projektu, przebudowy skrzyżowania, geometrii skrzyżowania. Jest to koszt kilkunastu przynajmniej milionów złotych. No i wielomiesięczna batalia z urzędami, jeżeli chodzi o uzgodnienie tej drogi. Także to by było z tych wiadomości na tyle. No oczywiście też dopisana została kapliczka do zabytków, która jest na ulicy Szkolnej, włącznie z 4 drzewami. Także no, jakieś tam 3 sukcesy są. Możemy się pochwalić tym, że cały czas działamy tutaj wspólnie z panem posłem Skalikiem, który prowadzi zespół parlamentarny i posłami tutaj obecnymi, Fritzem, panem Jackiem Chrząszczem. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za wsparcie, które nam dają i mamy nadzieję, że ta współpraca nasza będzie owocna i zakończy się tym, że te śmietnisko po prostu w Gietrzwałdzie nie powstaje. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jacek Chrząszcz, prezes Konfederacji Gietrzwałdzkiej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, jak zapowiedział na początku pan Piotr, jesteśmy faktycznie dzisiaj, rozpoczynamy Wielki Post w Środę Popielcową. Pozwolicie Państwo, że króciutko taką modlitwę, którą dzisiaj po posypaniu głów popiołem każdy z nas otrzyma. Módlmy się. Dozwól nas, Panie, przez post zająć stanowisko w chrześcijańskim boju, abyśmy zostali umocnieni wstrzemięźliwością do walki ze złym duchem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Szanowni Państwo, wzywam Państwa wszystkich do tego, aby z dniem rozpoczęcia tego postu również wiele umartwień przekazać w intencji właśnie tego, z czym my walczymy, czyli z obroną świętego miejsca, w którym Matka Boża objawiła się w Gietrzwałdzie. Bardzo byśmy prosili, żeby niezależnie od spraw duchowych bardzo aktywnie włączać się w rzeczy ziemskie. Jedną z takich rzeczy ziemskich jest zapowiedziany protest pod Lidlami. Zapowiedzieliśmy go poprzednio na 12 kwietnia, natomiast musieliśmy zmodyfikować tą datę i uprzejmie Państwa informuję, że następny protest, który będzie jednocześnie bojkotem zakupów w Lidlu, odbędzie się 5 kwietnia, czyli zmieniamy datę z 12 kwietnia na 5 kwietnia. Spotykamy się pod sklepami Lidl w całej Polsce. Jako jeden z sygnatariuszy Fundacja Konfederacja Gietrzwałdzka, jako jeden z sygnatariuszy Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu, w imieniu Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu chciałbym zaprosić również wszystkich ekspertów i naukowców, którzy mają na sercu i widzą, co niedobrego ma zadziać się w Gietrzwałdzie. Wzywamy was, wszelkie osoby, które mają fach w ręce i przede wszystkim fach w głowie, żeby wesprzeć nas w tych działaniach, które podejmujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Poseł Roman Fritz, zapraszam.
Szanowni Państwo, dość już mówiliśmy w przeszłości, ale chyba nie dość powtarzania, bo jeszcze świadomość trzeba nam wszystkim podnieść. Gietrzwałd to nie jest polska Fatima. To Fatima to jest portugalski Gietrzwałd. Objawienia, które miały miejsce w roku pańskim 1877, Są daleko szersze, dłuższe i bardziej doniosłe niż te, które gdzieś tam jeszcze na świecie miały miejsce. I to zostało respektowane i przyjęte wówczas przez polski naród i doprowadziło do naszej niepodległości w roku 1918, co z kolei pozwoliło na podwojenie ilości mieszkańców w ciągu tych 4 dekad i pozwoliło na zwycięski bój przeciwko czerwonej komunistycznej nawale w roku pańskim 1920. To są fakty. Do tego przychodzi korporacja międzynarodowa niemiecka z siedzibą w Szwabii, z ogromnym projektem centrum logistycznego, dystrybucyjnego na terenie Gietrzwałdu w odległości w linii prostej niecałych 900 metrów od sanktuarium, od bazyliki, co powoduje oczywiście zachwianie całego tego przepięknego miejsca na wszelkich możliwych polach, na polu biznesowym, logistycznym, środowiskowym, ale przede wszystkim religijnym. Nie jest do pomyślenia, aby w Fatimie czy w Lourdes powstało coś podobnego. Po prostu jest to niewyobrażalne. W Polsce musimy przeciwko temu występować, przeciwko temu gromadzić nasze siły, nasze zasoby i protestować. Ale presja ma sens i to się już pokazuje. Dzięki takim ludziom jak pan Jacek Wiącek, pan Jacek Chrząszcz, poseł Włodzimierz Skalik, wszyscy zaangażowani, wszystkim trzeba naprawdę podziękować. Myśmy niedawno z posłem Skalikiem byli zresztą w siedzibie Najwyższej Izby Kontroli. Spotkaliśmy się z panem prezesem Marianem Banasiem, gdzie również prosiliśmy o wsparcie naszych działań i wydaje się, że pełne zrozumienie jest właśnie również u prezesa NIK-u. Dalej, kwestie środowiskowe. To będzie wszystko rozwijane. Mamy posiedzenie, następne posiedzenie zespołu parlamentarnego do spraw obrony Gietrzwałdu 20 marca, a więc podczas następnego posiedzenia Sejmu. W związku z czym pewne dane i pewne dalsze działania będą naświetlone. Tylko żebyście Państwo mieli wyobrażenie. To chodzi o obiekt przepotężny, o długości powyżej 400 metrów, o szerokości powyżej 150 metrów, o wysokości około 24 metrów. Taka bryła ma zagradzać w zasadzie widok z tego pięknego terenu wokół bazyliki i miejsca objawień. 150 tysięcy ton rocznie przewozów, 150 tirów dziennie dodatkowo na drodze Olsztyn-Grudziądz, drodze, która zwana jest drogą śmierci, ze względu na to, że ona jest tylko dwupasmowa, jest kręta, teren pagórkowaty, dwujezdniowa, tak. Jest cały czas wilgotna, ponieważ tam jest wiele rzek, wiele, wiele źródeł i właśnie Dolina Pasłęki między innymi tam, gdzie również mamy informację, że nie powinna powstać żadna tego typu inwestycja ze względów środowiskowych, ale o tym będziemy już rozmawiać później. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Poseł Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, obserwując przebieg zmagań i pracę administracji i lokalnej, i regionalnej, i centralnej wokół tej inwestycji Lidla, można powiedzieć, że wydawało się jeszcze niedawno, że wszystko jest stracone. Wszyscy po kolei klepali wszystkie zgody, zaświadczenia. Wójt gminy Gietrzwałd uznał, że ta inwestycja na ponad 40 hektarach nie wymaga oceny wpływu na środowisko w terenie chronionego krajobrazu Doliny Pasłęki. Wydawało się, że wszystko stracone. Ale moi drodzy, presja ma sens. Tutaj środowiska w całej Polsce i również Komitet Obrony Gietrzwałdu, któremu przewodniczy pan Jacek Wiącek, nie ustawał w działaniach. I to chciałbym podkreślić, że nastąpiła zasadnicza zmiana. Zmiana w podejściu właśnie resortu kultury i dziedzictwa narodowego, bo trzeba podkreślić, ten klimat sprzyjający inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie ma już długą brodę. To już za PiS-u była wielka przychylność do tego, żeby w Gietrzwałdzie tego molocha ulokować. Przecież te 40 parę hektarów odrolnił wiceminister rolnictwa z PiS-u Szymon Giżyński. Czy to był jakiś fortel, zabieg? Minister Ardanowski, który pierwszy rozpatrywał ten wniosek, odmówił odrolnienia tego terenu. Lidl się nie poddał. Po jakimś czasie ponownie złożono wniosek, odwołano się od tej decyzji negatywnej, no i dziwnym trafem minister Giżyński zaakceptował odrolnienie terenu ponad 40 hektarach w Dolinie Pasłęki. Moi drodzy, ja się przyłączam do tych podziękowań w stronę pani minister Bożeny Żelazowskiej. Byliśmy wspólnie z panem Jackiem Wiąckiem i to, co chciałbym też podkreślić, skierować podziękowania w kierunku wiceprzewodniczącego Parlamentarnego Zespołu Obrony Gietrzwałdu, w kierunku pana posła Tadeusza Samborskiego. Byliśmy w trójkę u pani minister, bo się okazało, że właśnie wojewódzki konserwator zabytków uznał, że tą aleję to jest ważne, która została posadzona, klonowa, posadzona ku czci objawień w Gietrzwałdzie, mająca już ponad 100 lat, klony, no nieprzypadkowo, ponieważ Matka Boża objawiała się na tle klonu. I moi drodzy, właśnie ten odcinek, który był niezbędny do realizacji tej inwestycji, został przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków wyłączony. I bardzo dziękujemy zarówno panu posłowi Tadeuszowi Samborskiemu, jak i również pani minister Bożenie Żelazowskiej. I trzeba sobie jasno, wyraźnie powiedzieć, że jeżeli te decyzje będą skutecznie doprowadzone do szczęśliwego końca, to można powiedzieć, że inwestycja Lidla nie ma szans na realizację, bo nie będzie do niej dojazdu. Niezależnie od tego prowadzimy inne działania prawne, ponieważ uważamy, że z naruszeniem prawa została wydana decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach tej inwestycji przez wójta gminy Gietrzwałd. Nasz mecenas bardzo z ogromną determinacją i kompetencją działa na drodze prawnej i również z tej strony nie ustajemy, a wszystkich Państwa zapraszamy w sobotę 5 kwietnia do dołączenia do pikiet pod marketami Lidla. Warto podkreślić, że ostatni taki protest ogólnopolski zgromadził protestujących pod ponad 180 marketami w całej Polsce jednego dnia. Ja szacuję, że w tej akcji wzięło udział od 1,5 do 2 tysięcy osób. Jesteśmy tak, 180 marketów, 180 marketów w ponad 100 miastach.
Około 100 miast.
Jesteśmy przekonani, że ta presja nie będzie ustawała aż dotąd, dopóki Lidl nie ogłosi komunikatu, że rezygnuje z inwestycji tego typu w Gietrzwałdzie. Niech sobie inwestują gdziekolwiek indziej, ale od Gietrzwałdu Lidlowi wara. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wszystkim zebranym za te cenne, bezcenne działania i zakończę jeszcze starożytnym Kartaginem delendam esse. Odmawiajmy nowennę pompejańską. Dziękuję bardzo.